Przez lata uchodzili za wzór David, Victoria i ich idealne dzieci. Marka Beckham była synonimem klasy, sukcesu i rodzinnego ciepła. Ale dziś ta fasada runęła z hukiem. Brooklyn Beckham, najstarszy syn pary, opublikował na Instagramie serię wstrząsających oświadczeń. Nie ma tu miejsca na domysły. Są twarde oskarżenia o manipulację, szantaż finansowy i celowe niszczenie jego małżeństwa z Nicolą Peltz. 26-latek zerwał kontakt z rodzicami.
Milczałem przez lata i robiłem wszystko, co w mojej mocy, aby te sprawy pozostały prywatne. Niestety moi rodzice i ich zespół nadal zwracali się do prasy, nie pozostawiając mi innego wyboru, jak tylko zabrać głos i powiedzieć prawdę.
Co tak naprawdę działo się za zamkniętymi drzwiami rezydencji Beckhamów? Przyjrzyjmy się temu punkt po punkcie. Zacznijmy od momentu, który miał być najpiękniejszym w życiu Brooklyna, jego ślubu. Do tej pory media spekulowały o wojnie na suknię, ale prawda okazała się znacznie mroczniejsza. Brooklyn ujawnia, że Victoria w ostatniej chwili odmówiła uszycia sukni dla Nicoli, zmuszając ją do gorączkowych poszukiwań innej kreacji. Ale prawdziwy skandal wybuchł na weselu. Syn Beckhamów pisze o upokorzeniu na oczach 500 gości.
Moja mama przejęła nasz pierwszy taniec, ten zaplanowany od tygodni jako romantyczny taniec z moją żoną do piosenki o miłości. Na oczach 500 gości weselnych Mark Antony wezwał mnie na scenę, w momencie, w którym zgodnie z planem miał odbyć się mój romantyczny taniec z żoną, lecz zamiast tego czekała tam moja mama, aby zatańczyć ze mną. Tańczyła ze mną w bardzo niestosowny sposób na oczach wszystkich. Nigdy w życiu nie czułem się bardziej niekomfortowo, ani bardziej upokorzony.
To brzmi jak scena z koszmaru, a nie ślubu stulecia. Jeśli myślicie, że poszło tylko o emocje, to jesteście w błędzie. W tle były ogromne pieniądze i walka o markę Beckham. Brooklyn zdradza, że rodzice próbowali go przekupić. Tuż przed ślubem naciskali, by podpisał dokumenty zrzekające się praw do nazwiska.
Bardzo zależało im, żebym podpisał dokumenty przed datą ślubu, ponieważ wtedy warunki umowy weszłyby w życie. Moja odmowa wpłynęła na wypłatę pieniędzy i od tamtej pory nigdy nie traktowali mnie tak samo.
To dowód na to, że Beckhamowie nigdy nie zaakceptowali miliarderki w swoim klanie. Trzeci zarzut jest chyba najsmutniejszy. Dotyczy tego, co dla Wiktorii i Davida jest najważniejsze. Według Brooklyna nie jest to miłość, a wizerunek. Syn oskarża ich o to, że traktowali dzieci jak rekwizyty do budowania wizerunku.
Rodzinna miłość jest mierzona tym, jak często publikujesz w mediach społecznościowych, albo jak szybko jesteś w stanie rzucić wszystko, by pojawić się i zapozować do rodzinnej sesji zdjęciowej.
Gdy Nicola poprosiła teściową o pomoc w ratowaniu zwierząt podczas pożarów, Victoria odmówiła. Dziś Brooklyn mówi dość. Wyznaje, że przez większość życia żył w lęku, kontrolowany przez rodziców. Dopiero odcięcie się od nich przyniosło mu spokój. Narracja mediów, że to Nicola go kontroluje, jest, według niego, kłamstwem stworzonym przez PR-owców Beckhamów. Sytuacja jest tak napięta, że 26-latek zablokował rodziców w social mediach, a wszelki kontakt odbywa się wyłącznie przez prawników.
Jedyną nicią porozumienia pozostają dziadkowie, z którymi Brooklyn wciąż rozmawia. To koniec pewnej epoki. Idealny obrazek Beckhamów rozpadł się na kawałki, a publiczne pranie brudów dopiero się zaczyna. Victoria i David na razie milczą, ale pytanie brzmi, jak odpowiedzą na tak ciężkie zarzuty? Komu wierzycie w tej wojnie? Czy Brooklyn ma prawo do takiej publicznej spowiedzi? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.